Montujemy kieszeń cargo do zestawu XDEEP. Ja akurat przygotowałem kieszeń w kolorze szarym dla lepszego kontrastu, natomiast oczywiście Wy, jak będziecie montować swoje kieszenie do swoich zestawów, no to będziecie mogli dobrać odpowiedni kolor. W kieszeni balastowej potrzebujemy klucza imbusowego piątki i klucza płaskiego trzynaście milimetrów. W przypadku, jeśli mamy założoną kieszeń balastową, pierwszym krokiem jest odkręcenie. Mamy już odkręconą kieszeń, zakładamy kieszeń cargo. Do tego wykorzystujemy szersze szczeliny w elementach metalowych kieszeni. W pierwszym kroku przekładamy końcówkę kieszeni balastowej przez szczelinę kieszeni cargo. Następnie możemy już przykręcić kieszeń balastową z powrotem do płyty. Po przykręceniu kieszeni musimy zamontować drugi uchwyt kieszeni cargo. W tym celu musimy rozpiąć plastikową klamrę kieszeni balastowej i część klamry przekładamy przez uchwyt kieszeni cargo. Następnie wystarczy zatrzasnąć kieszeń i mamy już kieszeń cargo zamontowaną do naszego zestawu.